Wielka porażka Edyty Górniak. Sąd zdecydował, diwa musi zapłacić fortunę. Chodzi o głośną sprawę. Edyta Górniak, pięćdziesiąt litrów, będzie niepocieszona. Właśnie poniosła porażkę w sprawie sprzed lat. Sąd zdecydował, że musi zapłacić fortunę za to, że w dwa tysiące szesnastym roku nie pojawiła się na koncercie, który z tego powodu musiał zostać odwołany. Organizator uznał, że poniósł spore straty i pozwał Górniak. Znamy dokładną kwotę, może się od niej zawrócić w głowie. Edyta Górniak nie będzie zadowolona z takiego obrotu spraw. Lekarze mieli zdiagnozować u niej zakażenie górnych dróg oddechowych oraz wyczerpanie. Nie mogła więc przylecieć do Polski z Los Angelesem, w którym wówczas mieszkała, i odwołała występ. Wielka porażka Edyty Górniak. Sąd zdecydował, diwa musi zapłacić fortunę. Chodzi o głośną sprawę. Sąd w Krakowie uznał, że Edyta Górniak musi zapłacić poszkodowanemu ponad osiemdziesiąt trzy tysiące złotych. Kwota jest więc zawrotna. Co istotne, wyrok nie jest prawomocny, więc można się jeszcze od niego odwołać. Czy piosenkarka zdecyduje się na takie rozwiązanie? Nie wiadomo, bo na razie nie zabrała głosu w tej sprawie. Pozostaje nam czekać na jej oficjalne stanowisko.